Hejo widzowie! Gramy dzisiaj w grę w sumie, w której robi się własny tajkun, tak się w sumie nazywało. Yy, chyba własny tajkun, ale ta gra jest w becie, więc no mapa wygląda jak wygląda, ale nie wiemy, jak się ta będzie zachowywała, jaka będzie. Z nami jest Okluseczka.
Cześć widzowie.
I bez zbędnego gadania zaczynamy. Mamy w samouczku, żeby zatrudnić jednego dewelopera.
Weszłam.
Okej. Okay. Koszt zatrudnienia tysiąc szesnaście za minutę. Dobra, go zat- Lecimy dalej. Yy, open the work window, czyli nie, nie jest. Gdzie jest? Dobra, ja będę przewalić. Widziałem tutaj, że można stworzyć już nową grę. Wybierz typ gry, symulator, ani strategię, zabawa w gronie przyjaciół, przygoda. Dobra, niech jest szachy, znaczy strategia i nazwa, nazwa tytuł może na przykład y, o Per Cubed Tower, tyle. Silnik gry, żaden. Gra. Dalej. Aha, i tyle. Co, i ja nie mogę gry stworzyć całkowicie po swojemu? Ojej, trochę... No. Mogę ten... Budować mogę. Co? Yy, gra... Klikając przycisk po lewej stronie. Okej. O. Lecimy dalej. Tutaj jest też. Lecimy. Co dalej? Możesz teraz zobaczyć tutaj nagrodę. Co?
Tutaj mamy gościa specjalnego, jednego, którego no, nie spodziewałem się, że będzie, ale jest. Co miałem zrobić? Yy, dobra. Możesz tutaj zobaczyć nagrody za prestiż. Jakie nagrody za prestiż? Co oni ode mnie chcą? A. Widzowie, ja zaraz tam. Jeszcze, bo ja już te, ja się pogubiłem. Możesz tutaj zobaczyć nagrody za prestiż, a także koszt jego przeprowadzenia oraz wymagania pod masz nowe i większe, lepsze biuro. Za każdy prestiż zobacz, naciśnij zobacz nagrody. Tu. Świetnie, możesz teraz dominować na rynku. Wraca. Wraca. Teraz dominować i zarabiać miliony. Wszystkiego dobrego. Jest. Jak ja mam ci, chłopie, jedzenie? Ty głodny siedzisz. Gry społecznościowe są popularne. Dobra. Robimy nową grę. Twórz nową grę. Deo Game. Dobra, zrobimy. To będzie mocno. sto graczy tak. To będzie właśnie... Nie symulator. No bo dobra, nie. Bo nie ma tu. Zabawa w gronie. To Players Tycoon się rozwija fajnie. Lecimy. Jak ten prestiż cały rośnie? Od dwudziestu siedmiu tysięcy mamy dwanaście. Ja chcę, są nowi pracownicy. No. Lepsi są teraz. Średnio. No, sprzedaje się ta nowa gra. To Players Tycoon się ludziom podoba. Dobra, musimy dużo pieniędzy. Jaki znowu nowy game developer game.
Wracają. Game. Tyle. Ja tego nie rozumiem. Tego mi nikt nie wytłumaczył. Stwórzmy nową grę, a ja nie będę... O! No nie. Tu wszystko jest wkrótce. Grafika lub sposób gry. No to lepiej grafika, by była ładna. Dobra, dalej. Mogę coś tu więcej kupić? O, mogę. Stacja robocza. Dobra. Jak z tego bo mi tego też nikt nie... Czy ja mogę tu zatrudnić kolejnego dewelopera? Jest. I siedzi, dobrze, więcej pieniędzy będzie. Ale pieniędzy. Nowe gry. Wybieramy typ, na przykład oby robimy. Dobra, lepiej zrobimy jakiś, nie wiem, że wiecie, dawno temu, w tym miejscu. Wiecie. Co to jest? Dobra. To mi się... To najdroższe. A, nie mam. No to coś tańsze. Czy to mi coś da? Czy ja po prostu wydałem... Teraz nie. Ja zobaczę ten silnik. Dobra, zrobię może inną nazwę. Nie mam. A, musimy... A ja tego nie rozumiem. Ale dobra. Ja się trochę ta gra tutaj wymaga. Sklep. Podwójne pieniądze, profesjonalni pracownicy. A co za różnica, jak to nie? Wybierz typ gry. Nie, moja gra wideo odeszła z rynku.
Dobra, wiemy go. Walka. Nie wiem, walka. Nie mam pomysłu. No, lepiej, żeby była dokładna grafika. Gry horrorowe. A. Pracownicy są zajęci. Szybciej, moja armio. Czy ja mam może na... No, ładnie. Teraz grę mogę zrobić? Mogę. Horror. Na przykład zrobimy... Ma być straszne, ma. Dźwięk, tak, skrzypiące. Ale się sprzedaje ta gra. Wiecie? Wszyscy chcą grę Minecraft Roblox. Yy, cztery. A jak tam mój... Czy ja już mam prestiż? Mam prestiżu, bo zarabiamy. No długo to jeszcze się będzie przesyłało. Uploadować mi to. Rozum. Na początku najlepiej była ta gra. Ej, droga ona jest, patrzcie. Parę egzemplarzy, a już kosztuje... A dobra, nie. Mamy... Zarobi... A, bo to po czasie dostaję. Wybierz ty. Strzelankowe. Dobra, nie strzelanka. Robimy... Przykład. Coś trzeba wymyślić, czekajcie. Nie wiem. E. R. Lepszy. R. R. Nie ma litery. Jest. No nie wiem, no lepiej chyba grafika. Ja rozumiem, że jestem szefem, ale wy macie się sami o takie rzeczy. Jakie punkty? O, awans. O, fajnie. A ten też awans? Też ma.
Czemu mi wszystkie... No ta jest póki co jest mega. A bo nowy, nowa gra też... Robimy... Albo nie. Przygodę. Będzie... Ek... Ek... To ja piszę takie U.
Elo.
No, okluseczka wróciłaś?
No jest.
Mój świat. No, to lepsze, żeby były dźwięki. No. Wiecie. O, zaraz będziemy... Walcz o wybór. Ja mamy... No. Ja rozumiem, że ja... Ja tu... Szybko pieniądze mi zarobię. Pół tysiąca. Ogólnie dobra. Zaczynam już rozumieć.
Ja też tworzę grę. Bo...
Co? Co ta nazwa w ogóle? Dobra, no bo jak widzicie, to ta pustynia, no tutaj jakaś pustynia powstaje. Na nową grę. Damy Dziki Zachód. Działa. Niech jest dobra fabuła. Zarabiać mi tu ładnie pieniądze. Nie ma. Ty też nie ma. Ale czemu tutaj nie ma płyt z moimi grami? Ściana jest dalej. Jezus. A czemu ten automat nie działa? Ludzie.
E. Co to ma być? Gdzie pan idziesz? Głodny. Kupujemy pres. Nie. Eee, no nawet to wygląda. Trzeba wybudować dach. Teczka. Roz... No już nie mam. Nie chcę kupować. Dobra. Moja armia. Czekamy jeszcze na ok. W ogóle się to nie wymieni, bo tam na okleczka biegnie. Ja światło. Bo jest tu tak ciem... Albo serię bym wali się świat. Widać, będzie w ciemnocie pracować. W takim ciemnie. Takiej ciemności. Dobra, okleczka już jest. No to co, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę do góry. Życzę wam miłego dnia i koniecznie mam nadzieję, że do końca. I co? Nie będę już przedłużał. Pa! Pa!